Grzegorz Kasdepke, Maraton. Tata przybiegł na metę godzinę po zwycięzcy, ale i tak był szczęśliwy. Uśmiechał się od ucha do ucha. Białe zęby i rumiane policzki. Mama zachichotała, mówiąc, że wygląda teraz jak żywa reklama Dnia Flagi. Maja i Filip spojrzeli na niego z podziwem. Trudno było? Spytał Filip. Trudno, wysapał tata. Niepotrzebnie jadłem wczoraj tyle potraw z grilla. Bo majówka trwała już drugi dzień, a święto pracy stało się w ostatnich latach świętem grilla. Najważniejsze, że poprawiłeś wynik, pochwaliła go Maja. Przybiegłeś przedostatni, a nie jak zwykle. Tak, tata wyprostował się dumnie. Za mną jest jeszcze jakiś historyk, który się zasapał, bo cały czas gadał o Konstytucji trzeciego maja. Myślisz, że dobiegnie? Mama spojrzała z niepokojem na wyludnioną trasę. Myślę, że tak. Tata pokiwał głową. Przecież ma jeszcze czas. Trzeciego maja jest dopiero jutro. Powiedz mi teraz, w jakich zawodach uczestniczył tata? Właśnie, tata uczestniczył w maratonie. Ale cóż to takiego jest ten maraton? Maraton to bieg na dystansie czterdziestu dwóch kilometrów stu dziewięćdziesięciu pięciu metrów. Ta dyscyplina sportowa została ustanowiona na pamiątkę legendarnego wyczynu posłańca greckiego, który przybiegł z miejscowości Maraton do Aten, aby poinformować o zwycięstwie nad Persami i ostrzec przed nadciągającymi okrętami wroga. Według legendy po przekazaniu informacji posłaniec padł martwy. Powiedz mi teraz, do czego mama porównała wygląd taty na mecie? Kiedy przypada Dzień Flagi? O jakich innych majowych świętach jest mowa w tekście?
Przekażę Wam teraz kilka informacji na temat majowych świąt. Święto Pracy obchodzone jest pierwszego maja. To międzynarodowe święto ludzi pracujących obchodzone corocznie pierwszego maja od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku. Jest to święto państwowe i dzień wolny od pracy. Dzień Flagi Rzeczypospolitej Polskiej to święto obchodzone jest drugiego maja. Tego dnia organizowane są różnego rodzaju akcje i manifestacje patriotyczne. Święto Narodowe trzeciego maja to polskie święto właśnie obchodzone trzeciego maja, ustanowione w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku i przywrócone po długiej przerwie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku w rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Jest to też dzień wolny od pracy i od szkoły. Powiedz mi teraz, jaką wspólną nazwą określane są majowe święta? W jaki sposób spędzacie czas w majowe dni? Jak tata z opowiadania postanowił uczcić majowe święta? Które miejsce zajął tata w maratonie? Co czuł mimo tego, że przybiegł przedostatni?